Cześć, siemanko. Na podnośniku Alfa 156 JTD. Klient przyprowadził samochód z powodu chwilowych niedomagań wspomagania. Pokażę Wam, ale wycieku nie zaobserwował. My coś zauważyliśmy, już Wam pokazuję. Taki bardzo ciekawy przypadek, dość szczelny. Słuchajcie, w Alfie są tak szczelne osłony, że zobaczcie, co się stało. Ona jest tak nabita olejem, że jej nie idzie zgnieść. Aż się wszystko wypatrzyło. Najbardziej szczelna osłona drążka kierowniczego na świecie. Czyli krótko mówiąc, zobaczcie to. Ja pierdziu. Krótko mówiąc, przekładnia puściła na uszczelniaczach. Wszystko ucieka w kierunku manszet. Niezły wyciek, co? Nielicha historia.